Drodzy Państwo, to co za mną widać to Montserrat, słynna hiszpańska góra. A to co przede mną to może jeszcze nie słynny, ale prawdopodobnie już niebawem będzie o nim bardzo głośno. O czym mowa? Royal Enfield Guerilla 450. Zupełna nowość skrywana przez Royala do tego stopnia, że mało kto tak naprawdę wiedział, jaki ten motocykl będzie finalnie. Ja wczoraj oczywiście po perturbacjach związanych z lotem spóźniłem się na prezentację tego motocykla. Dojechałem dopiero wieczorem, więc też o nim nie wiedziałem za wiele, ale teraz po jeżdżeniu już wiem całkiem sporo i mam nadzieję, że uda mi się to wszystko przekazać Wam jak najlepiej. Zacznijmy od tego, że Guerilla 450 to motocykl, który zastępuje Scrama 411 i tak jak Scram 411, ten sprzęt też jest budowany na bazie Himalayana. Oczywiście tego nowego, czyli mamy tutaj pierwszy w historii Royala Enfielda silnik chłodzony cieczą. Mamy tutaj 40 Nm i ponad 40 koników, co brzmi, przyznacie chyba, całkiem nieźle. Waga to 184 kg z zalanym zbiornikiem, 140 skoku z przodu, 150 skoku z tyłu, kanapa na wysokości 780 mm. Tyle danych chyba na początek wystarczy, bo w tego typu motocyklach, wydaje mi się, nie do końca chodzi o dane techniczne. No dlaczego? Ponieważ nie jest to przecież high-tech, nie jest to maszyna kipiąca mocą, kipiąca tak zwanym performancem. Tutaj bardziej chodzi o wrażenia z jazdy, a te są całkiem pozytywne. To, co spodobało mi się w tej maszynie, to ogólne zestrojenie, taki overall. Fajnie to wszystko ze sobą gra. Z jednej strony nie ma tu nic odkrywczego, ten motocykl nie bryluje w żaden sposób, ale całość powoduje, że jeździ się nim po prostu przyjemnie. Zawieszenie nie ma regulacji, no ale nie ma co się dziwić w tej klasie cenowej. Do ceny przejdziemy za chwilkę. Nie ma regulacji z przodu, z tyłu możemy wyregulować sobie napięcie wstępne. Mamy do dyspozycji dwie siedemnastki obute w opony CAT. Jak widać, są mocno scramblerowe. W ogóle cały motocykl jest mocno scramblerowy i chyba nie jestem jedynym, który na pierwszy rzut oka zobaczył tutaj dość mocne konotacje z Ducati Scramblerem. Ekipa z Royala Enfielda twierdzi, że nie ogląda się na nikogo i stworzyli motocykl, którego design nie został zainspirowany żadnym innym motocyklem. To jest po prostu Guerilla 450. No, ja do końca nie jestem przekonany. Ja tutaj widzę dużo Ducati Scramblera. Widzę też elementy z innych motocykli, które już są na rynku, ale to wcale nie oznacza, że to źle. O gustach się nie dyskutuje. Moim zdaniem ten motocykl wygląda dobrze, a na pewno wygląda ciekawie. Nie wszystkim będzie się zapewne podobał, no ale dzięki temu ta maszyna nie jest nijaka. Zobaczcie na ten kusy zadupek. Nie mamy tutaj tylnej lampy klasycznej, tylko wkomponowaną w kierunkowskazy, tak jak na przykład we współczesnych motocyklach BMW. Z kolei końcówka wydechu mi kojarzy się ze sportowymi Ducatami.
I kanapa, i reszta nadwozia, no dla mnie Ducati Scrambler. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, że mamy do czynienia z zupełnie nowym poziomem motocykli w przypadku Royala Enfielda. Pojeździliśmy po mieście, ale przejechaliśmy też na szczęście przez bardzo kręte zakręty w górach i tutaj muszę powiedzieć, że troszeczkę mi brakuje w tym piecu. Poniżej 3000 obrotów nie ma co zapuszczać się na wyższych biegach niż trójka. Z kolei kręcisz go do góry i troszeczkę za szybko pojawia się odcięcie. Szukasz tej mocy przy bardzo dynamicznej jeździe. Przydałoby się, żeby po prostu zakres użytecznych obrotów i takie charakterystyczne kopnięcie, do jakiego przyzwyczaiły nas jednocylindrówki, pojawiał się szybciej. To znaczy więcej dołu, drodzy Państwo, góry też troszkę więcej. Jeżeli porównywać go do najbliższej konkurencji, to byłby nią pewnie Triumph Speed 400 i tam w piecyku wydaje mi się, że dzieje się pomimo trochę mniejszej pojemności trochę więcej, ale Speed 400 jest też zauważalnie lżejszy, więc tutaj może leżeć clue sprawy. Myślę, że gdyby zmienić tutaj przełożenie, to znaczy zębatkę z tyłu dać troszeczkę większą, to ten silnik dostanie trochę więcej wigoru, no i nie będzie takiej sytuacji, że nie wiesz na tych ostrych winklach, czy masz jechać na dwójce, ale piłować do końca, czy jechać na trójce i czekać, aż się wkręci na obroty. Jak chcesz ostrzej pojeździć, to zębatka większa z tyłu, pewnie kosztem trochę spalania większego, no ale coś za coś. Tak poza tym, kurczę, fajny sprzęt. Bardzo podoba mi się wyświetlacz, jest ładnie wkomponowany w okrągłą bryłę i jest czytelny, chociaż oczywiście w bezpośrednim słońcu mogą być z tym problemy. Szybka dosyć szybko będzie się rysować, więc warto ją zabezpieczyć jakąś folią, natomiast jest czytelnie. Można sobie to, co się wyświetla, bardzo fajnie indywidualizować, jest dużo dostępnych informacji, generalnie na plus. A także mamy tutaj łączność z telefonem, więc uwaga, powiew świeżości. No i mamy joystick do sterowania tym wszystkim, co jest spoko. Przycisk wyjścia, czyli domek. Działa to wszystko fajnie, intuicyjnie, nie trzeba wgłębiać się w instrukcję obsługi, żeby posługiwać się tym sprawnie. I tryby jazdy. Dwa tryby jazdy, performance oraz eco. Nie wiem, czym się różnią do końca. Powiedzmy, że jest jakaś różnica. Ja cały czas na performance lecę i to eco to tak może do miasta, ale no, tylko jeżeli będziesz jeździć spokojnie. Ale to co fajne, że nawet w tym trybie performance i naprawdę mocnym odkręcaniu spalanie, jakie pokazuje mój testowy motocykl, utrzymuje się na około 3,7 litra na 100 km, a piec jest cały czas do odcinki kręcony po winklach, więc moim zdaniem jest to bardzo dobry wynik. Na pochwałę zdecydowanie zasługuje skrzynia biegów. To kolejny Royal Enfield, w którym skrzynia biegów działa top. Biegi wskakują zdecydowanie, a z drugiej strony leciutko i bardzo fajnie operuje się zmianą biegów bez używania klameczki. Naprawdę brawa za skrzynkę. Trochę przeszkadza mi pompa hamulcowa, która mocno odstaje od motocykla i Czuję ją po prostu pod kostką przy mocniejszych złożeniach, kiedy opierasz się bardziej łydką o motocykl, to ta pompa gdzieś mnie tutaj w moim trampku uwiera. To, co jest fajne w tym sprzęcie, to to, że subframe jest przykręcany, nieprzyspawany. Jak na maszynę w tym pułapie cenowym warto to podkreślić, a dzięki temu będzie można sobie tą maszynkę jeszcze łatwiej indywidualizować. Każdy będzie mógł tutaj wstawić swój subframe, zrobić pięknego customa. Szkoda tylko, że sety podnóżków nie są odkręcane. Mam nadzieję, że Royal Enfield zaoferuje w ogóle taką wersję subframe'u bez setów podnóżków pasażera, jeżeli ktoś będzie chciał jeździć wyłącznie solo. Byłoby spoko. Oczywiście jest bogaty katalog akcesoriów do tego sprzętu, więc już na dzień dobry można wyjechać z salonu z mocno zindywidualizowaną maszyną. No ale zobaczcie w ogóle, jak ten sprzęt wygląda i jak odważna kolorystyka znajduje się na tej wersji. To jest akurat wersja bodajże Flash, chyba ta najbogatsza, jeśli chodzi o wykończenie. A podstawowa wersja, czyli w jednym malowaniu, jej cena zaczyna się od 25 890 paru złotych. Czyli niecałe 26 tysięcy trzeba wyłożyć za nowiutkiego Guerillę. Nie jest to najtańszy motocykl w swojej klasie, ale na pewno jest jednym z ciekawszych i wydaje mi się, że już spokojnie mogą się ustawiać kolejki do dealerów i zapisywać się na te maszyny. Kiedy one będą dostępne? Zapewne niebawem, ale tego jeszcze nie wiem. Jeżeli dowiem się w międzyczasie, to oczywiście Wam to dogram z telefonu. Miałem się dowiedzieć, więc się dowiedziałem. Dostępność tego motocykla prawdopodobnie na początku września w Polsce. Podobno akcesoria też od razu będą dostępne. Nie wiem, tak słyszałem od oficjeli z Royala Enfielda, więc uderzajcie do salonów i sprawdźcie koniecznie, czy to prawda. Nie ma co, uderzajcie do salonów, zapisujcie się na jazdy testowe, bo te sprzęty wkrótce pojawią się jako testówki w salonach. No i na pewno warto poznać Royala Enfielda Guerilla 450 z bliska. Jeżeli szukasz motocykla klasy A2 jednocylindrowego o wadze poniżej 190 kg, o wspomnianej mocy 40 paru koników, 40 newtów. Bardzo sympatycznej i lekkiej w prowadzeniu maszyny, która udowadnia, że 600 czterocylindrowa nie ma racji bytu w mieście, skoro można sobie na jednym garnuszku naprawdę chillowo, a przy okazji stylowo polatać. To na tyle na gorąco. Resztę informacji znajdziecie jak zwykle na www.jednoslad.pl. Tam rozpiszę się mocno na temat tej maszynki. No i mogę powiedzieć tylko jedno. Guerilla, dobrze, że jesteś. Dzięki, pozdro, cześć. Ok?
Yeah, perfect.